Od premiery pierwszego zwiastuna GTA 6 minęło już ponad 6 miesięcy, a my nadal nie widzieliśmy dużo więcej poza tym. I nadal tak naprawdę nie wiemy dużo więcej o GTA 6. Dlatego właśnie w tej okazji dzisiaj postanowiłem troszkę sobie na temat GTA 6 pofantazjować i powiedzieć wam o tym, co chciałbym zobaczyć w nadchodzącej najnowszej odsłonie GTA. Ale najpierw Opera GX, przeglądarka dla graczy z masą fajnych bajerów. Od razu zaznaczę, że ten dzisiejszy materiał będzie miał totalnie luźny charakter, to jest będę mówił o tym, co faktycznie ja chciałbym w GTA 6 zobaczyć, a nie o tym, co faktycznie ma realne szanse w grze się pojawić. Chociaż oczywiście bardzo mocno wierzę w to, że te rzeczy, o których mówię, rzeczywiście gdzieś tam jakimś cudem w grze zostaną zaimplementowane, ale to nie tak, że są ku temu jakiekolwiek realne tropy, że tak właśnie będzie. Ten film to totalnie moja fantazja, marzenia fana GTA, który chciałby, żeby kolejna część jego jednej z ulubionych serii była jeszcze lepsza niż wszystkie dotychczasowe. Po pierwsze, ogromnie chciałbym, żeby w GTA 6 było dostępne więcej niż tylko jedno miasto. Żebyśmy poza Vice City, które nie wątpię w to, że będzie rewelacyjne, no bo już na zwiastunach, spójrzcie tylko na to, wygląda to fantastycznie. Wiemy, że będzie wielkie, wiemy, że będzie w nim mnóstwo zróżnicowanych, zupełnie odmiennych od siebie dzielnic i z całą pewnością będzie żywe. No a przynajmniej to, co możemy tutaj zobaczyć. Animacje postaci, liczba osób, przechodniów, jakie znajdują się na ulicach czy na plażach, to wszystko nawet na tym zwiastunie, który wiadomo, że jest mocno reżyserowany, bo to w końcu tylko zwiastun, i tak wygląda świetnie. Nie wątpię więc w to, że Vice City będzie super. Zwłaszcza, że jeszcze to pierwsze Vice City, to Vice City sprzed wielu, wielu lat, bodajże już 21 chyba, albo 22. Już to Vice City było świetne i nawet dzisiaj po wielu latach, chociaż tak naprawdę widzimy, jak małe było w istocie i no, jak graficznie odstaje od współczesnych gier, nawet to stareńkie Vice City nadal fajnie się eksploruje, nadal fajnie się po nim jeździ. Tu tylko dodam jedno, że jestem w tej grupie ludzi, którzy wolą tę drugą inkarnację Vice City z GTA Vice City Stories. Czyli tej części, której szczególnie wielu PC-owych graczy nigdy nie miało okazji doświadczyć, która także toczyła się w Vice City, ale gdzie Vice City było troszkę inne. Tak więc Vice City z pewnością będzie świetne, ale uważam, że to ten moment, kiedy Rockstar powinien wrócić do koncepcji z San Andreas i dać tam właśnie więcej niż tylko jedno miasto. Z tym, że tym razem nie oczekiwałbym i wcale nawet nie chciałbym, żeby były to miasta podobnej wielkości, co to główne, no bo Los Santos, San Fierro i Las Venturas to były miasta podobnej wielkości. Wręcz wolałbym, żeby te hipotetyczne kolejne miasta były nawet odczuwalnie mniejsze, ale żeby w ogóle były. Przede wszystkim dlatego, że ogromnie lubię w San Andreas ten moment, kiedy musimy wynosić się z Los Santos i nagle przed nami rozpościera się zupełnie nowy teren i czujemy się zupełnie obcy, czujemy, że musimy zaczynać wszystko od nowa w San Fierro właśnie. To poczucie nowego startu po wielu, wielu godzinach, jakie spędziło się z grą, to jest coś, co w GTA San Andreas było zupełnie unikatowym doświadczeniem. I uważam, że właśnie GTA 6 będzie dobrym momentem, żeby to doświadczenie w jakiejś formie powtórzyć, ale też rzecz jasna ulepszyć je, no bo mamy teraz znacznie większe możliwości. I jestem zdania, że takie dodatkowe miasto mogłoby być nawet nie jedno, a dwa. Wiecie, miasteczko Tak z 5, 6 albo nawet 10 razy mniejsze niż główny Vice City, ale jednak nadal miasteczko dosyć spore. A poza nim rzecz jasna, w tym całym wielkim terenie okalającym Vice City, znacznie więcej już zupełnie malutkich wioseczek, siół i miejsc, które możemy eksplorować. No właśnie, kolejna rzecz, o jakiej marzę, czyli jeszcze większy świat gry. I ja wiem, są osoby, które uważają, że już ten w GTA 5 sprzed wielu, wielu lat był zbyt duży i że łatwo było się w nim zagubić i spotkałem się nawet z opiniami, że wiele osób miało problem z ukończeniem głównego wątku i skupieniem się na nim przez to, jak wiele było aktywności pobocznych, przez to, jak ogromny był ten świat. Ja natomiast, znacie mnie, uważam, że im większy świat w grze, tym lepiej, zwłaszcza w takiej grze jak GTA, w której mamy tak wiele dostępnych różnych pojazdów, które pozwalają nam szybko te ogromne połacie pokonywać. Bo przecież w GTA 6, tak samo jak w poprzednich częściach, będziemy mieli do dyspozycji nie tylko auta i to najróżniejsze, terenowe, sportowe i wszelkie inne, ale także pojazdy latające i motorówki. I fajnie byłoby móc w końcu przelecieć się jakimś samolotem z jednej części mapy na drugą dłużej niż parę minut. W takiej sytuacji, gdyby świat był tak duży, pewne pojazdy zyskałyby w naszych oczach większą wartość. Jak samoloty właśnie, bo dzięki nim nie byłoby kłopotu z pokonaniem właśnie tak dużych odległości w miarę sensownym czasie. Ogromnie więc sobie życzę, żeby świat w GTA 6 był jak największy i żeby jak największą jego część stanowiły właśnie tereny pozamiejskie. Bo nie wiem jak wy, ale ja do dzisiaj uwielbiam rozbijać się po tych przepięknie wyglądających górach, pustyniach i no może dość skromnych, ale jednak także i lasach w GTA 5. Tutaj mielibyśmy zupełnie inne biomy i też jestem pewien, że byłoby ich parę. Fajnie byłoby na przykład, gdyby bagna były tak duże, że faktycznie dałoby się w nich zagubić, albo że utknięcie w nich byłoby dla nas problematyczne. No wiecie, jedziemy sobie gdzieś tam nieprzygotowani, nagle tracimy naszą furę, bo wpada w jakieś bagnisko i potem trzeba sobie jakoś radzić. Trzeba jakoś wrócić do miasta. Takie przygody zawsze w GTA uwielbiałem i mam nadzieję, że w GTA 6 będzie ich jak najwięcej. Minęło 11 lat od premiery GTA 5, a ja nadal uważam, że mechanika związana z dynamiczną zmianą postaci, aż trzech postaci, to jest jedna z najlepszych rzeczy, jaka powstała w grach komputerowych. Absolutnie uwielbiam ten motyw, że możemy w każdej chwili zmienić postać i także to, że wiążą się z tym różne małe interakcje i smaczki. Czyli na przykład z reguły, kiedy zmienimy się na Trevora, to mamy okazję zobaczyć go, jak wstaje właśnie z jakiegoś kosza na śmieci albo robi coś dziwnego. To jest fajne, to pozwala zżyć się z postaciami, pozwala nam uświadomić sobie, jak olbrzymi jest ten świat, ale także, no właśnie, czasami wykaraskać się z jakiejś mega ciężkiej sytuacji, kiedy na przykład będziemy na tych bagniskach albo innych pustkowiach, z których nie da się wydostać w normalny sposób, albo będzie to bardzo trudne, no to po prostu możemy przełączyć się na inną postać. Sam ten efekt wizualny zmiany postaci także jest świetny i mam nadzieję, że w szóstce będzie wyglądał podobnie. Albo może jeszcze lepiej, jeżeli to w ogóle możliwe. Ale skoro mowa o kilku postaciach, to inną fantastyczną cechą piątki są misje, w których musimy dynamicznie przełączać się między właśnie bohaterami, bo każdy ma inne zdolności, każdy robi co innego i to wszystko przeplata się w niesamowicie dobrze wyreżyserowaną, wyglądającą jak film akcji misję. Jednakowoż było tego w GTA 5 stosunkowo mało i chciałbym zobaczyć takich rzeczy więcej w GTA 6. Wiemy już teraz, że postaci, którymi będziemy mogli kierować, będą dwie w GTA 6.
Ale niewykluczone, że pojawi się jeszcze jakaś, o której póki co nic nie wiemy i dopiero czeka nas to wielkie odsłonięcie. Tak więc potencjał na zmienianie postaci będzie i chciałbym tego widzieć jak najwięcej. A skoro mowa o postaciach, to piątka pokazała nam zalążek fajnej mechaniki, jaką były różne umiejętności, które różnicowały Michaela, Trevora i Franklina. Jednakowoż były to raczej smaczki i poza nimi tak naprawdę granie tymi poszczególnymi postaciami zbytnio się nie różniło. Fajnie byłoby, żeby w szóstce ta mechanika była rozwinięta. Żeby poszczególne postacie miały lepszą staminę, żeby lepiej strzelały, żeby faktycznie widocznie lepiej sterowały jakimiś pojazdami. Myślę, że jest tu potencjał na jakąś małą mechanikę RPG. Nie do przesady rzecz jasna, bo pamiętamy wszyscy dobrze, jak gracze początkowo narzekali na tego typu mechanikę w GTA San Andreas, ale miejsce na coś quasi-RPGowego jak najbardziej tutaj jest. No i tak, chciałbym takie coś zobaczyć. Wiecie, że każda postać to troszkę jak inna klasa postaci w innej grze, trochę jak postacie w hero shooterach. Mają jakieś unikatowe zdolności, mają coś, co powoduje, że chcemy grać nimi, a nie kimś innym. A to mogłoby spowodować, że te misje z przełączaniem się między postaciami byłyby jeszcze ciekawsze. Padło słowo klucz RPG i uważam, że GTA jako seria dorosła do tego, żeby zawarły się w niej także właśnie elementy rodem z RPG. Przede wszystkim mam tu oczywiście na myśli nieliniową fabułę. Pewne kroki w tym kierunku poczyniło już GTA 4, w GTA 5 natomiast nie było niemal w ogóle takich elementów, a naprawdę byłoby super, gdyby w GTA 6 w paru chociaż chwilach fabuły można było podjąć jakiś naprawdę ważny wybór i to powodowałoby rozgałęzienie historii. My czulibyśmy, że mamy jakiś wpływ na historię, no i oczywiście dzięki temu powroty do GTA 6 byłyby tym ciekawsze, bo można by się starać popchnąć historię w zupełnie innym kierunku. I żeby nie było, nie mówię, że GTA 6 ma być RPG-iem, totalnie nie. Nie chciałbym, żeby było w nim dużo elementów RPG-owych. Uważam, że są serie takie jak na przykład Assassin's Creed, które pokazały, że nie warto totalnie iść w kierunku RPGizacji swojej gry, ale pewne elementy, właśnie nieliniowa fabuła, czasem może jakiś nieliniowy quest poboczny, nie wszystko, nie zawsze, ale chociaż odrobinę. Model jazdy. Ten w piątce był ok, ale jestem w tej grupie graczy, którzy preferują model jazdy z GTA 4. Nie mówię, że ten w szóstce ma być taki jak w GTA 4, bo czasami był on być może nieco zbyt hardkorowy, ale chciałbym nieco więcej realizmu. Nie zrozumcie mnie źle, ja naprawdę lubię model jazdy z GTA 5, ale uważam, że jest to on owocem swoich czasów. Te 11 lat temu taki model jazdy jak najbardziej pasował do GTA. Teraz myślę, że możemy oczekiwać czegoś więcej. Wiecie, lepiej pracującego zawieszenia, nieco większego wyzwania związanego ze sterowaniem, dzięki czemu czwórka jest tak fajna nawet po tak wielu latach od premiery. Jednocześnie zaznaczam, nie oczekuję symulacji. Nie chciałbym, żeby GTA kiedykolwiek było symulacją, bo to jest przede wszystkim gra, która ma być lekka, łatwa i przyjemna i dawać kupę frajdy, ale żeby było odrobinę trudniej, żeby pojazdy zachowywały się ciut realistycznie, myślę, że tego jak najbardziej możemy oczekiwać.
Okej, teraz będzie o rzeczy no, dosyć fantastycznej, bo coś czuję, że nie ma szans, żeby taka rzecz zawarła się w GTA 6, ale ja jako gracz ogromnie bym sobie jej życzył. Ponieważ uwielbiam przechodzić gry w kooperacji. Ostatnio taką grą, która pokazała, jak fantastyczna jest to rzecz, był rzecz jasna Baldur's Gate 3 i tak skończyłem go ze Smokiem w całości, bawiliśmy się doskonale. Także Diablo 4 przechodziliśmy w kooperacji, być może dlatego tę grę odbieramy dużo lepiej niż niektórzy, którym się ona nie podoba. No i w końcu Far Cry 5, chyba najbardziej podobny formułą do GTA. Wspólna eksploracja tego wielkiego świata, rozbijanie się po nim, robienie jakichś dziwnych challenge'y, wyzwań. Dzięki temu wszystkiemu Far Cry 5 był znacznie lepszą grą, niż gdyby grało się w niego w pojedynkę. Oczywiście takie podejście powoduje pewne problemy, ponieważ tę drugą postać z koopa trzeba uwzględnić chociażby w fabule, ale jestem przekonany, że geniusze z Rockstara byliby w stanie jakoś to upchać. Chociaż kto wie, czy już tego nie upchali, bo przecież głównych bohaterów będzie dwójka. Czyli może jednak będzie koop. Pewnie nie będzie, ale uwierzcie mi, gdyby był, byłbym niesamowicie szczęśliwy. Ktoś powiedziałby, po co koop, skoro jest online, ale jednak online, szczególnie w GTA 5, to jest zupełnie inne doświadczenie. Bardziej skupione na rywalizacji, na robieniu jakichś losowych, szalonych rzeczy i wykonywaniu różnych dziwnych misji, a niekoniecznie na poznawaniu fabuły, czego właśnie oczekiwałbym od koopa. Natomiast skoro mowa już o online, to z pewnością online w GTA 6 będzie, z pewnością będzie hitem, z pewnością na każdym polu będzie lepszy od tego, co poznaliśmy w GTA 5, ale myślę, że i na tym polu można by przeprowadzić pewną rewolucję. Czyli przede wszystkim udostępnić graczom oficjalny tryb roleplay. Ja akurat nie jestem tego rodzaju graczem, który szczególnie jara się roleplayowaniem w świecie GTA, ale wiem, że jest na to ogromny popyt, że jest mnóstwo ludzi, którzy grają w GTA tylko w ten sposób i fajnie byłoby, żeby w końcu było to oficjalnie uwzględnione przez twórców, że nie trzeba było kombinować z modami, z jakimiś własnymi serwerami, czy po prostu udawaniem, że jest to roleplay, a dostać od twórców wszelkie narzędzia, żeby całe to roleplayowanie i życie w tym świecie było tym łatwiejsze dla graczy. Więc może tego akurat nie życzę sobie ja, ale dla graczy roleplay w GTA 6 to byłoby coś świetnego. I na końcu mała bzdura, mała rzecz, być może dlatego najmniej realistyczna, ponieważ nie było tego nigdy w żadnej innej części GTA, ale szczerze uważam, że bardzo fajną opcją byłoby, gdyby nasza postać mogła mieć ze sobą słuchawki i odtwarzacz MP3 i radio. Tak, żeby słuchać muzyki nie tylko wtedy, kiedy jedzie się autem. Ja wiem, że to jest właśnie element klimatu GTA, że tylko w aucie dotąd było radio i była muzyka. Jakoś tak wiązało się to z tą kulturą samochodów, z tym kultem samochodów. Ale jednocześnie w GTA 5, które było tak olbrzymie i oferowało tak wiele aktywności pozamiejskich, także czasami niezwiązanych z autami i w którym po prostu fajnie się spacerowało po tych wielkich terenach poza miastem. No i jedyne, czego mogliśmy słuchać, to fajne, owszem, ale jednak na dłuższą metę może nieco nużące ambienty, więc super byłoby, gdyby nasza postać w każdej chwili mogła wyciągnąć słuchawki i po prostu posłuchać sobie radia.
No i tyle, i tak chcę chodzić i słuchać. Mała rzecz, wiem, ale szczerze to tęsknię do tego w GTA już od dawna. I to tyle. 9 rzeczy, które ja życzyłbym sobie w GTA 6. 9 rzeczy, które życzyłbym sobie najbardziej, chociaż gdyby nad tym dłużej pomyśleć, to pewnie znalazłoby się znacznie więcej rzeczy. Jestem pewien, że wy macie jakieś rzeczy, które chcielibyście zobaczyć w nowej grze Rockstara. Jeżeli tak jest, to podzielcie się z nimi w komentarzach do tego filmu. No, ale że to jest Zagrajweek, to czas przejść do kolejnego segmentu. W tej grze jesteś słodkim kotem, co robi miał. I je kotlety, mleko, a nawet pieniądze. To prawie jak RPG, więc kot z każdą chwilą staje się potężniejszy, aż robi konkretne miał. Takie z miałdolnięciem. A potem wyżej skacze i dalej żre, jest wystrzeliwany z armata, a nawet dostaje prawo jazdy, zakłada rodzinę i żyje długo i szczęśliwie. Nie no, to ostatnie to nie. Ja nawet nie wiem, czy to jest dobra gra i czy mógłbym ją komukolwiek polecić, ale spędziłem przy niej stanowczo zbyt wiele czasu. A gdybyście chcieli pograć w inne gierki, znane i nieznane, darmowe i nie tylko, to w Operze GX w każdej chwili możecie wejść w GX Games i błyskawicznie odpalić w przeglądarce jedną z wielu dostępnych produkcji. Albo możecie też pograć w Ubercat Overdrive, jeżeli czujecie, że drzemie w tym jakieś magnetyzujące miał. Ale jeśli jednak to trochę przypał i boicie się, że ktoś zauważy, to bez obaw w Operze GX jest Panic Button. Domyślnie na F12, więc możecie szybko kliknąć, żeby nie było, że gracie w grę z kotem, a robicie coś mądrego. Na przykład oglądacie łysego, jak ktoś tam gada. Mnie w sensie. Co jeszcze w Operze? Setki motywów, jak ten wakacyjny, który mam, GX Control, pozwalający kontrolować, ile zasobów pożera przeglądarka i sporo innych bajerów za darmo. Link do pobrania jest w opisie. A wiecie, co jeszcze jest za darmo? Elden Ring. Ściślej mówiąc, 3 egzemplarze ufundowane przez Operę w ramach konkursu na Zagrajniku. Zasady są proste. Zrobić cokolwiek kreatywnego z motywem Opery GX i Zagrajnika. Cokolwiek, co da się wysłać na zagrajnikowego maila. Serio, dowolna rzecz, a przy wyborze zwycięzców będę patrzył nie tylko na wykonanie, ale i kreatywność. Szczegóły w opisie tego filmu. Wstęp do filmu, czyli zakończenie, rzecz jasna. Tak, myślę, że dobrze zrobiło zagrajnikom odwrócenie kolejności, dzięki czemu te wszystkie osoby, które na przykład nie oglądały dotychczas Zagrajnika i nie wiedzą, czym jest w ogóle Zagrajweek, będą mogły spokojnie wyłączyć ten film w tym momencie, kiedy zauważą, że już nic więcej o GTA 6 dzisiaj nie będzie. Tak więc żegnamy się z osobami, które nie chcą oglądać części, w której po prostu gadam pierdoły. Miło mi, że byliście z nami. Jeżeli wam się podobała część GTA, to zostawcie łapkę w górę. Albo nie, jak tam chcecie. To co, zostali wyłącznie stali widzowie Zagrajweeków? Już no, może nie do końca Zagrajweeków, a nie będę spoilował. Sami wiecie, że nie pojawiałem się co tydzień, ale jakby trudno ostatnio.
Opóźniony.
A właśnie, słuchajcie, jaki jest Zagrajweek? Od dawna, permanentnie. Już na zawsze chyba. Wszyscy wiemy, że jest.
Jezus, przestań.
Opóźniony! Populacja tego filmu zmniejsza się o kolejne 15% ludzi, którzy mówią: nie, nie znoszę tego żartu, jest najgorszy! Łyse jak śmie!
Szczerze mówiąc, zamiast to gadać, po prostu daj tego mema z Heroesów.
W każdym razie ciężko z tymi zagrajnikami i masą innych rzeczy, bo są wakacje i właśnie świeżo co wróciliśmy dosłownie 2 dni temu ze Szwajcarii, gdzie byliśmy 2 tygodnie. Nie były to do końca wakacje, bo tak naprawdę i tak troszkę tam pracowaliśmy. A za 2 tygodnie wyjeżdżamy do Japonii z pierwszą grupką śmiałków, w którym będziemy pokazywać to, co w Japonii kochamy najbardziej. I rzecz jasna, kiedy będziemy w Japonii przez ponad 2,5 miesiąca, także ciężej będzie nam robić zagrajwiki. Co nie oznacza, że nie będziemy się starać, będziemy się starać. Natomiast z pewnością w Japonii będę robił kawusię, już nie poranną, znaczy ona będzie poranna dla mnie, a dla was będzie najbardziej chyba japońska, tak to nazwiemy, ponieważ będzie u was wtedy późny wieczór, tak mi się wydaje. Tak, ale będziemy kontynuować i kawusię, i będę starał się chociaż jednego zagrajwika zrobić w czasie Japonii, a może dwa, i będą pojawiać się także inne filmy, także o Japonii i o grach. To tyle w kwestii ogłoszeń drobnych związanych z zagrajnikiem. Przejdźmy może do najważniejszego segmentu tej serii, czyli komentarzy od moich najcudowniejszych, najlepszych na świecie, najfajniejszych widzów, czyli was. Kuba Suwecki napisał: Drogi zagrajniku, jesteście dla mnie najważniejszym kanałem na YouTubie. Nie tylko kupiłem dzięki wam Switcha i skończyłem już na nim wiele gier, Disco Elysium czy Inscryption, ale jeszcze do tego kupiłem Danganronpę. Kuba, po pierwsze mega miły komentarz. To jest takie słodkie, jak ktoś takie rzeczy pisze, bo czasami człowiek sobie nie zdaje sprawy, nie robi te filmy o gierkach tyle lat już, że dla kogoś to może być ważne w sumie i to jest mega miłe. Dlatego naprawdę i takie komentarze zawsze doceniam. Minęło już, nie wiem, chyba 11 lat robimy ten kanał. Długo w każdym razie, a za każdym razem komentarze takie jak ten powodują, że człowiek się cieszy i serce rośnie. Dzięki wielkie! Także cieszę się ogromnie, że jesteś kolejną osobą, która kupiła Switcha. No po prostu w każdym odcinku Zagraj Weeka gdzieś pojawia się jakiś taki komentarz, no ja go wyszperuję zawsze, wyszperam, znajdę, wyszperam. Komentarz osoby, która kupiła Switcha gdzieś tam pod moim wpływem i zawsze muszę powiedzieć, że jestem z tego powodu też ogromnie szczęśliwy, ponieważ Switch piękną konsolą jest i ciągle jest na nim mnóstwo świetnych gier i ciągle warto go kupić, jestem zdania. Chyba ciągle warto go kupić, mimo tego, że niedługo wyjdzie Switch 2, no. Sam już nie wiem, raz mówię tak, raz mówię siak, ale po prostu ciągle gram na Switchu, ciągle gram na Switchu, ciągle bawię się tą konsolą i ciągle mam poczucie, że jeszcze długa, długa droga do tego Switcha 2. W sumie jeszcze nam go nie pokazali. Nie wiem, wydaje mi się, że chyba ciągle warto kupić Switcha 1. Po to, żeby grać w te fajne gry tu i teraz, a nie kiedyś tam. A potem najwyżej jak kupicie Switcha 2, nie wiem, rok po premierze albo 2 lata, jak będzie trochę tańszy. Tak myślę, że to dobre wyjście. Ale chwila, Kuba napisał dalszą część komentarza, którą przegapiłem, już czytam. Ale chyba najważniejszym wymiarem jest połączenie, jakie czuję z grajowym, bo często mam wrażenie, kurde, ten gość czyta mi w myślach. Wow.
Siedzi w twojej szafie.
<laughs> A film o Dark Souls 3 i Death Stranding to pewniaczek, żeby przyszło wzruszenie. O kurde. Tak, ja te filmy też lubię. Też lubię do nich wracać. Naprawdę lubię wracać do tych filmów i lubię wracać do tych gier. Jak to jest, że facet 39 lat, a łuka przy filmach na YouTubie o gierkach? Nie no, Kuba! Boże, Boże, dobra, dzięki za ten komentarz, był naprawdę super. Serio, czasami ja też potrzebuję dostać taki komentarz od was i jestem tylko człowiekiem, tak? To jest dla mnie ważne. Dzięki wielkie, dzięki wielkie, to było super. Jeszcze coś napisał, bo mogę piona. Okej, dobra, koniec. Nie wiem, czemu rozbiłem ten komentarz na 15 części. Idziemy dalej. Firens napisał. Sugeruję zmiany nazwy serii na Zagraj Month. Nie będzie przynajmniej. Galadon napisał. Był wstęp, pojawiło się... To nie moja wina, sami to piszecie. A także mój komentarz. Kocham Zagraj Wiki, ale nie martw się nawet jeżeli jest co miesiąc. I tak jest dobrze, ponieważ i tak jest Kawusia, która była mega, mega pomysłem. Staram się być na każdej. Teraz dałbym nawet dwie albo i więcej łapek za ten pomysł z Kawusią. Cieszy mnie to. Akurat ostatnio, przez ostatni prawie miesiąc Kawusi nie było, no nie miesiąc, nie, 2-3 tygodnie Kawusi nie było, bo wyjazdy wakacyjne, ale jak powiedziałem, kawa wróci. A kto jeszcze na Kawusi nie był, zapraszam gorąco, bo jest tam miła, przyjemna atmosfera. Kowalski napisał: reklamy powinny być zakazane. Jak dobrze, że da się je blokować i unikać. No i właśnie, i właśnie! Słuchajcie, nawet jeżeli są jakieś reklamy, no na YouTubie to gorzej, bo ich chyba w większości nie da się skipnąć, ale nawet jeżeli jest jakaś reklama, czy tam segment sponsorowany na przykład w filmach Zagrajnika, to z reguły staram się robić to tak, żeby przynajmniej dało się jej pominąć na timestampie, jeżeli kogoś to nie interesuje. Myślę, że to uczciwe podejście. Albo dać segment sponsorowany pod koniec filmu. Dla tych, którzy są zaintrygowani, zobaczą sobie go do końca, a dla tych, którzy nie, będą mogli spokojnie film wyłączyć. Więc no, reklamy są ważne dla youtuberów. Wiecie, no jeżeli chcecie dostawać regularny content od youtuberów, to niestety trzeba się pogodzić z tym, że czasami jest tam gdzieś jakaś reklama. Ale to może być fajna reklama, a może też obecność sponsora wiązać się z miłymi rzeczami. Jak na przykład obecność sponsora, jakim jest Opera, która zresztą sponsoruje Zagraj Wiki swoją drogą. A co wiąże się między innymi chociażby z różnymi konkursami. Także w tym odcinku. Więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. No ja jako osoba, która gdzieś tam żyje trochę z reklam, muszę powiedzieć, że cieszę się, że nie są zakazane i oby nie były. No, ale wiadomo, każdy uważa inaczej. Igor Mleczkowski napisał: Zagrajnik ma podstawowy problem ze swoimi recenzjami. On ocenia gry subiektywnie, a nie recenzuje. Nie, słuchajcie, nawet nie wiem, czy jestem w stanie coś dodać w tym temacie. Powiem tylko tyle, że nawet nie będę mówił, czym jest recenzja według kogoś, według jakiegoś słownika, bo tam wiadomo, że każdy może znaleźć jakąś inną definicję, ale powiem szczerze, co ja myślę o recenzjach. Lubię recenzje osobiście, skrajnie subiektywne, już nie tylko subiektywne, a takie skrajnie subiektywne. Lubię, kiedy totalnie przedstawiają one pogląd autora, trochę też jego osobowość, trochę jego zajawkę jakimś tematem i od kiedy pamiętam, wielokrotnie nie zgadzałem się z najróżniejszymi recenzjami i nigdy nie byłem z tego powodu zły na autora recenzji, że miał czelność mieć inną opinię niż ja. To było takie poczucie, o kurde, to mu się podoba, ciekawe, mnie się to nie podoba. No i właściwie tyle, nie?
No, ale na szczęście, słuchajcie, na szczęście, jeżeli ktoś nie lubi jakiegoś typu recenzji albo nie lubi jakiegoś recenzenta, można po prostu jego recenzji nie oglądać. Chociaż polecam osobiście sięgać po opinie, które nie zawsze są zgodne z naszymi. Nie chodzi tylko o gierki, chodzi generalnie o opinie na każdy temat. Przynajmniej się z nimi zapoznać, nie? Niekoniecznie jakby przyjmować je z automatu jako swoje, bo to zresztą to chyba jest niemożliwe, ale po prostu zapoznawać się z najróżniejszymi opiniami na różne tematy. I nawet dobrze, jeżeli czasami właśnie będą to opinie totalnie skrajne wobec naszych, bo z takich właśnie możemy dowiedzieć się czegoś zupełnie nowego o świecie. Niekoniecznie czegoś lepszego, niekoniecznie czegoś dobrego zawsze, chociaż czasami tak się zdarza, ale po prostu czegoś innego. Jestem zdania, że odmienność opinii to wartość sama w sobie. Ale to moja opinia, nie musicie się z nią zgadzać. Chociaż możecie się z nią zapoznać. I to tyle. Jak widzicie, do dzisiejszego segmentu komentarzy wybrałem nie tylko te komentarze, w których było słodko i lukrowo i które spowodowało, że serduszko mi rośnie, ale także takie komentarze, w których musiałem się skonfrontować z opiniami innymi niż moja. No, więc... Ale pewnie z reguły będę jednak wybierał te fajne komentarze, bo mogę, tak. I generalnie staram się, żeby na zagrajniku było miłe komentarze, sam staram się odpisywać wam miło. Bądźmy mili, bądźmy miłą społecznością i w ogóle kochajmy świat czy coś. O, ale dość tych słodkości, czas przejść do rzeczy brutalnych i drastycznych. A jedną z nich jest koniec tego odcinka. Tak. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz. Będę starał się pobierać z tych komentarzy do kolejnego odcinka, który może pojawi się wcześniej niż za miesiąc, ale niekoniecznie, sam tego jeszcze nie wiem. I tyle! Ja tymczasem żegnam się z wami. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć! Plop, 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 plop.